By położyć go na kanapce. I z jakiegoś powodu postanowiłem go pokroić z prawej strony do lewej, zamiast z góry na dół. Więc oczywiście za pierwszym razem za mocno machnąłem nożem i się walnąłem w palec. Patrzę na niego, a tam wielka rana. Od razu krzyczę. Ta, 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 to. Tata przychodzi, patrzy i zamiera. Szybko opatrzył mi palec. Wyszliśmy z domu i pojechaliśmy do szpitala. Weszliśmy do środka, czekamy chwilę, wchodzi doktor, zabiera nas na salę i patrzy na mój palec i mówi: No, brakowało ci kilku milimetrów do przecięcia ścięgna, przez co mógłbyś stracić palec. Na samą myśl o tym od razu zatrzymało mi się serce. Doktor zszył mi ranę. Trochę to bolało i wróciłem z tatą do domu. W szkole jak mnie pytali, co mi się stało, to zawsze odpowiadałem, że próbowałem pokroić ser, po czym przez następne kilka miesięcy śmiali się ze mnie, że zabił mnie ser.